Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie poświęconym słynnym postaciom wywodzącym się z Rudy Śląskiej. Każda z nich związana jest z pewną dziedziną życia, zawodem lub też z pewnymi wydarzeniami. W ciągu naszych spotkań poznaliśmy osoby udzielające się społecznie, bardzo często walczące o moralność i dbające o krzewienie polskiej kultury w różnych formach, poczynając chociażby od pisarstwa, a kończąc na czynnej walce. Dziś poznamy Juliusza Marcisza, człowieka, który nie tylko udzielał się społecznie, ale także kulturowo. Jego pasją bowiem było malarstwo, któremu dziś poświęcimy uwagę. Juliusz Marcisz przychodzi na świat 22 maja 1898 roku w Bielszowicach, czyli w jednej z dzielnic Rudy Śląskiej. Pochodził z rodziny o tradycjach górniczych, gdzie śląskość oraz patriotyzm były istotnymi wartościami. Od najmłodszych lat jego pasją było malarstwo. Sięgał po pędzel już w czasach szkolnych. Szkołę powszechną ukończył w wieku 14 lat. W tym też czasie rozpoczął pracę w kopalni. Dodatkowo w tym okresie rozpoczął swoją twórczość i nawet w trakcie pracy oraz poza nią tworzył swoje pierwsze dzieła. Jego talent został zauważony również na terenie zakładu, w którym pracował. W wyniku tego został również przydzielony do prac mierniczych. Dzięki temu mógł zdobyć umiejętności kreślarskie. Na rysunku więc możemy wyobrazić sobie scenę, gdzie pośród dużej ilości maszyn, nierzadko o bardzo skomplikowanej budowie, które w tej chwili szybko zarysuję na rysunku, Juliusz Marcisz zasiadał gdzieś z boku I dokonywał szkiców technicznych. W bardzo szybki sposób naszkicujemy tutaj jego postać skupioną na pracy. Jak już wspomniałam na początku, nasz dzisiejszy bohater pochodził z rodziny, gdzie przekazywane były takie wartości jak patriotyzm, czy też poczucie polskości. Oczywiście, jak możemy się domyśleć, czasy, w których przyszło żyć Juliuszowi Marciszowi, nie były łatwe dla takich rodzin. Jednak pomimo tego w roku 1919 zapisuje się on do Polskiej Organizacji Wojskowej. W wyniku tego zostaje zwolniony z pracy i zagrażały mu represje ze strony władz niemieckich. Nie przeraziło to jednak naszego bohatera i w krótkim czasie wstępuje on do Armii Wielkopolskiej, która później zostaje połączona z Wojskiem Polskim. W okresie międzywojennym i powojennym Juliusz Marcisz został odpowiednio za to uhonorowany i przyznano mu stosowne odznaczenia.
Juliusz Marcisz nadal, pomimo tego, że czasy, w których przyszło mu żyć, były burzliwe, nadal malował obrazy i uwieczniał z zapałem to wszystko, co działo się wokoło. Praca w miejscowej kopalni, w kopalni Bielszowice, również była dla niego pewnym rodzaju praktyką, którą z pewnością wykorzystał w swojej późniejszej twórczości. W tych trudnych czasach, jak możemy się domyśleć, na Śląsku niewielu było pasjonatów sztuki, którzy w takim stopniu jak nasz dzisiejszy bohater interesowaliby się zagadnieniami z zakresu plastyki. Juliusz Marcisz postanowił więc rozpocząć działalność edukacyjną, działalność społeczną. Był współtwórcą wielu kół i towarzystw, które skupiały artystów nieprofesjonalnych. Pierwsze takie koło założył wraz z Janem Lazarem. Było to Towarzystwo Lubowników Sztuk Stosowanych. Grupa ta jednak w szybkim tempie rozpadła się, więc nasz dzisiejszy bohater w Nowej Wsi, czyli w dzisiejszej dzielnicy Wirek, założył Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych. Zrzeszało ono Miłośników sztuki, przeważnie rzemieślników, mieszkańców okolic, którzy z różnych względów nie mogli podjąć nauki na uczelniach sztuk pięknych. Towarzystwo to posiadało swój status, było zarejestrowane i oficjalnie działało do 1939 roku. Podczas spotkań uczestnicy nie tylko tworzyli dzieła i obrazy, ale także rozszerzali swoją wiedzę teoretyczną z zakresu sztuk plastycznych. Organizowano bowiem różnego rodzaju wystawy, wycieczki, wykłady, a także plenery malarskie. I właśnie jedną z takich scen chciałam dla Państwa namalować, gdzie Juliusz Marcisz z gronem, można nawet powiedzieć, przyjaciół, których połączyła jedna pasja, zasiadali na obszarze Rudy Śląskiej w miejscach, gdzie rozpościerał się widok na naszą śląską aglomerację, w tym też kopalnię, i tworzyli obrazy związane z naszą śląską tradycją. Przypuszczalnie jedynymi narzędziami ich pracy był ołówek i kartka, być może jakaś deska, która służyła jako podkład, ale to wystarczyło im, aby uwiecznić śląskie widoki. I bardzo często również w obrazach widzimy deskę pilśniową, na której sceny, często autentyczne sceny, w których nierzadko Juliusz Marcisz brał udział, były namalowane farbami olejnymi.
Jak już wcześniej wspomniałam, Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych działało do 1939 roku. Juliusz Marcisz bowiem w okresie wojny walczył w kampanii wrześniowej. W obawie przed represjami okres zamieszek przeżył na Kaukazie i w odległej Armenii. Po powrocie w 1946 roku starał się odbudować towarzystwo i przywrócić je do działania. Po wielu nieudanych próbach zrezygnował z działalności społecznej i zapisał się do koła plastycznego prowadzonego przez Władysława Lucińskiego. Zanim jednak do tego doszło, w ówczesnym jeszcze województwie katowickim Juliusz Marcisz brał udział w konkursach. Konkursy te oczywiście przeznaczone były dla twórców nieprofesjonalnych. Powiemy teraz kilka słów o twórczości Juliusza Marcisza. Jego obrazy najczęściej związane są z wydarzeniami, w których brał udział.
a mianowicie z walkami. Często oprócz śląskich krajobrazów malował on sceny batalistyczne, sceny potyczek, zasadzek czy też patroli powstańczych. W tej chwili na rysunku w sposób bardzo oględny szkicuję trzech uczestników powstań. Być może jeden z nich to właśnie Juliusz Marcisz, który, jak już wspomniałam, brał udział i czynnie walczył w trzecim Powstaniu Śląskim. Na obrazach Juliusza Marcisza często pojawiają się właśnie takie sceny. Oprócz tego widzimy również momenty odpoczynku żołnierzy, a także uwiecznioną działalność polowych szpitali. Co ciekawe, twórczość Juliusza Marcisza w głównej mierze opierała się na twórczości Artura Grottgera, który zapisał w sposób graficzny na obrazach wydarzenia Powstania Styczniowego. To właśnie jego obrazy i jego twórczość była wyznacznikiem w tworzeniu dzieł przez naszego dzisiejszego bohatera. Wiele z dzieł Juliusza Marcisza możemy dzisiaj podziwiać i są one znane przez mieszkańców nie tylko Rudy Śląskiej, ale także innych miast na Górnym Śląsku. Ten słynny artysta odszedł 22 lutego 1978 roku. Do dziś jednak pozostał on w pamięci mieszkańców Rudy Śląskiej.
Z dorobku artystycznego zachowało się niewiele prac. Te, które powstały w okresie międzywojennym, praktycznie wszystkie nie przetrwały do dnia dzisiejszego. Te natomiast, które powstały po roku 1945, znajdują się w zbiorach Muzeum w Rudzie Śląskiej w Zabrzu i w Muzeum Śląskim w Katowicach. Część dzieł znajduje się także w prywatnych zbiorach. Obecnie dla upamiętnienia malarza organizowane są konkursy plastyczne. Jednym z nich jest konkurs sztuki intuicyjnej. Mogą w nim uczestniczyć wszyscy amatorzy różnych dziedzin twórczości plastycznej. Poznaliśmy dziś kolejną ważną postać, której działalność wpisała się trwale w historię Rudy Śląskiej. Dzięki Juliuszowi Marciszowi mamy obraz wydarzeń związanych z walkami w czasie powstań, nie tylko w formie pisemnych sprawozdań, ale także w formie dzieł sztuki, które w sposób graficzny ukazują obraz Górnego Śląska dziesiątki lat temu. Zapraszam serdecznie do zapoznania się z twórczością Juliusza Marcisza, słynnego na cały Śląsk mieszkańca Rudy Śląskiej. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.